Hi lads, witam Was serdecznie, moi drodzy. Kolejna analiza książki zgodnie z cytatem Kornela, że cytat umiejętnie zinterpretowany może zmienić Twoje życie. Na szybciutko gorące pozdrowienia dla mojej ukochanej mamy. Z tyłu widzicie mojego rekina, shark, bo mama powiedziała: słuchaj, weź tego rekina daj niżej, bo w ostatnich odcinkach tylko by, widać było płetwę. No faktycznie, pamiętajcie, ten rekin jest to moje przesłanie: Sharks never stop swimming, rekiny nigdy nie, nie przestają pływać, albo you must swim with the sharks. Musisz pływać z rekinami, bo rekiny to jest dla mnie przenośnia tego rozwoju. Nigdy się nie przestajemy rozwijać, czasem szybciej, czasem wolniej, ale zawsze e, swim forward, płyń do przodu. To po pierwsze, a po drugie, słuchajcie, ostatnio na swoim Facebooku napisałem, mm, nie chodzi o chwalenie się, natomiast w tym momencie jest trzeci, nagrywam to w piątek, jest trzeci, trzeciego lutego. E, napisałem, że w styczniu przeczytałem sześć książek. To jest jakiś tam mój prywatny rekord. Nie chodzi o chwalenie się, bo wiem, że są osoby, które pewnie przeczytały po piętnaście książek. Są też osoby, które w ogóle nie czytają. Stąd też nagrywam te filmiki, ponieważ mam nadzieję, że po tym filmiku, z którego wybiorę znowu trzy cztery fajne rzeczy z tej książki, mam nadzieję, że zachęcę Was do przeczytania tej książki lub wysłuchania audiobooka. Dzisiaj będę mówił o Wypracuj, Wypracuj nawyk zwycięstwa, poznaj prawa rządzące sukcesem by Napoleon Hill. A napisałem o tych sześciu książkach i napisałem również, że do końca roku, do świąt, może nie do końca roku, ale do końca, do świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego drugiego spędzałem już ponad godzinę dziennie grając w FIFA. Ja jestem maniakiem piłki nożnej, więc generalnie z synkiem zawsze kupujemy FIFA, no i później grajcujemy. Ale słuchajcie, doszło do tego, że zacząłem zasypiać i myśleć o transferach. Jaki tam transfer jutro zrobię, czy wygram ten mecz, czy awansuję i tak dalej. Czasami trzeba sobie odpocząć, natomiast za dużo. Godzina dziennie w tygodniu dawała siedem godzin, a zatem po świętach Bożego Narodzenia totalnie odciąłem się od fify, no i tą godzinkę poświęcam na czytanie. Jaki jest tego rezultat? Jaki jest tego efekt? Sześć książek w styczniu. Nie mówcie mi, kochani, że, że nie mam czasu. Wszystko w życiu jest kwestią wyboru czasu. Najwybitniejsze jednostki w historii tego świata miały tyle samo czasu, co Kornel, co, co wy. Także to jest wszystko kwestia, kwestia e, odpowiedniego zagospodarowania czasu. A zatem wjeżdżamy te dwa, te dwie rzeczy w ramach wstępu. Słuchajcie, wypracuj nawyk zwycięstwa, poznaj prawa rządzące sukcesem. Pod spodem notatka treningowa w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, tam to jest wszystko wypisane, a ja chciałbym Wam powiedzieć w miarę szybciutko na temat kluczowych tak zwanych game changers. Słuchajcie, yy, Napoleon Hill między innymi mówi, żebyśmy, i teraz przeczytam, cokolwiek umysł potrafi pomyśleć i w co potrafi uwierzyć, potrafi też osiągnąć. Słuchajcie, jak to jest w życiu, tyle już tych książek przeczytałem, tyle już tych filmów obejrzałem i faktycznie, no, niejednokrotnie mówi się, że jak zadajesz się z ludźmi Biednymi mentalnie, słuchajcie, biednymi mentalnie mówię. Co to są, co to są dla mnie ludzie biedni mentalnie? No to są ludzie, którzy na przykład, nie wiem, nadużywają alkoholu, to są ludzie, którzy mm, nie chcą się rozwijać, to są ludzie, którzy, nie wiem, może biorą jakieś narkotyki i tak dalej. To są ludzie, którzy żyją w takiej swojej bańce i jak wpadniecie do tej bańki, to trudno z tej bańki wyjść. To jest możliwe, but it's very difficult, it's tough. To jest bardzo trudne. Mm, dlatego też warto jest tak samo myśleć o tych pozytywnych rzeczach, otaczać się tymi pozytywnymi ludźmi, bo wtedy naprawdę krok po kroku, step by step, jak wiecie, step by step, można osiągnąć swoje, swoje marzenia. A zatem cokolwiek umysł potrafi pomyśleć i w co potrafi uwierzyć, potrafi też osiągnąć. Ja wiem, że z wiele osób mówi, ale jakiś tam American Dream, brednie i tak dalej. No cóż, biedne są to osoby mentalnie, no ale niestety tak to wygląda, że nie każdy musi osiągać swoich marzeń. Ba, mniejszość ludzi osiąga swoje marzenia, poprzestają tylko i wyłącznie na marzeniach, dreams, ale żeby osiągnąć swoje marzenia, you've got to take action, trzeba podjąć działanie. I to jest właśnie ta różnica. Osoba wierząca tworzy jakiś plan, wierzy w ten plan i podejmuje kolejne kroki. A wiele osób tylko poprzestaje na tym planie, na tym marzeniu. Przemyślcie to. Napoleon Hill mówi też taką oczywistość, takie klisze. Każdy dzień jest dniem nauki. Every day is a learning day. No to ja mam hopla na tym punkcie. Czasami szybciej, czasami wolniej. Jak ten rekin, on akurat jest w jednym miejscu, ale wyobraźcie sobie, że sharks never stop swimming. Słuchajcie, każdego dnia coś się można nauczyć. Coś usłyszeć, coś przeczytać, kogoś spotkać, z kimś porozmawiać, coś nowego zrobić. Takie podejście takiego głodu, relentless, moi podopieczni językowi to wiedzą, relentless, czyli nienasyceni. Oni są nienasyceni, wiedzą, że każdego dnia uczymy się nowych rzeczy. Słuchajcie, Napoleon Hill też między innymi mówi o siedmiu głównych lękach. Ja je Wam przeczytam, słuchajcie. Pierwszy, lęk przed ubóstwem. Na luźno można sobie to tłumaczyć jako na angielski oczywiście, wiecie, że ja wszystko tłumaczę na angielski. Fear of poverty. Fear of poverty. Popatrzcie, lęk przed ubóstwem. E, wiele osób martwi się o te rachunki, jest taki też idiom, e, they live from hand to mouth, że oni żyją od pierwszego do ostatniego, tak? E, I wiele osób ma, się, ma takie myślenie, zamiast wprowadzić krok po kroku jakiś plan oszczędności, inwestowania, zmiany pracy, pójścia do przodu, samo myślenie, o czym właśnie Napoleon Hill mówi w tej książce, samo myślenie, ten taki, takie myślenie o ubóstwie sprawi, że wy naprawdę będziecie biedni. Trzeba zmienić swoje myślenie. Krok po kroku trzeba podjąć jakieś działania, żeby kroczek po kroczku, step by step, iść w kierunku swojej niezależności. Drugim lękiem jest lęk przed chorobą. Tak na szybciutko, słuchajcie, no wiadomo, są sytuacje niespodziewane. Mnie na przykład kiedyś skasowała kontuzja, dobrze się rozwijałem, trenowałem i tak dalej, jadłem dobrze. Takie rzeczy się zdarzają. Natomiast wiele osób tak naprawdę w chorobę samodzielnie się wprowadza. Poprzez złe nawyki żywieniowe, poprzez brak aktywności i wiele innych rzeczy.
Natomiast można tego na pewno w wielu przykład, przypadkach uniknąć. Wiele osób martwi się o choroby, ale nic z tym nie robi. Dalej je źle, dalej, nie wiem, nie wysypia się, a jak wiecie, że organizm zaczerpuje tak jakby taki kredyt z naszego organizmu, śpiąc za mało, to się odbije, to się odbije. Kiedyś miałem taką sytuację, przez pięć miesięcy pracowałem od, od piątej rano do dwudziestej czwartej, spałem po cztery, cztery i pół godziny, wytrzymałem, byłem jeszcze, nie, to było z dziesięć lat temu, cztery pięć miesięcy, ale jak pierdzielnęło, bum! Dobra lekcja, to była dobra lekcja. Słuchajcie, number three, lęk przed krytyką. To jest katastrofa. To jest katastrofa, ilu ludzi nie osiąga swoich marzeń tylko i wyłącznie dlatego, że myślą, co Janusz z Grażyną powiedzą. Słuchajcie, począwszy od, nie wiem, jakichś marzeń związanych ze swoją sylwetką, że ktoś chce poprawić swoją sylwetkę, boją się zacząć zrobić pierwszego kroku, bo ktoś ich tam skrytykuje. Skończywszy na jakichś marzeniach zawodowych, jakichś wielkich marzeniach. Zobaczcie, zresztą taki cytat też ostatnio na mojego Facebooka z ostatniej książki wrzuciłem, że w Polsce powinniśmy więcej doceniać niż krytykować. Zobaczcie, ilu mamy wspaniałych sportowców. No nawet prosty przykład, piłkarze na poziomie ekstraklasy. E, wiadomo, są ligi Premier League i tak dalej, różne ligi najlepsze, natomiast są też, jest ekstraklasa, jakby nie było najwyższy poziom rozgrywkowy w Polsce. I zamiast doceniać tych chłopaków, że oni tam doszli, grają, rozwijają się, bardzo często jest to, jest tam krytyka. Zobaczcie na lekkoatletów. Przełamują swoje bariery, startują w olimpiadach, a są krytykowani przez kogo? No dajcie spokój, skończcie z tym lękiem przed krytyką. Napoleon Hill, jak nie wierzycie Kornelowi, to weźcie to od Napoleona Hilla. On o tym mówi. Lęk przed krytyką. Skończcie porównywać się z innymi, bo z takiego porównywania się później bierze się to, że się boimy czegoś zrobić, bo ktoś nas skrytykuje. I tak was skrytykują. Jak jesteście tu i wyjdziecie do góry, powyżej tego, tutaj, po, powyżej tego, to ktoś was skrytykuje, dlatego że go to boli. Ludzie szczęśliwi nie krytykują. Ludzie szczęśliwi tworzą, mówią o ideach, o ideałach, tworzą różnego rodzaju mm, marzenia, wizje, projekty. Ludzie nieszczęśliwi rozmawiają o innych ludziach. Mówią, ale ten, ten, ten łysy tam gada głupoty. A ten łysy jest szczęśliwy, bo przeczytał kolejną książkę i naprawdę myślę tymi kategoriami, że może zachęcę jedną, dwie, dziesięć, trzydzieści osób do przeczytania tej książki. Może coś z tego, co będę mówił, wpadnie do głowy. Takie mam myślenie. Ok? Kolejne. Lęk przed utratą ukochanej osoby to będzie związane również z lękiem przed śmiercią. Napoleon Hill mówi o takich lękach. No tutaj za dużo nie będę mówił, natomiast ja to rozumiem troszeczkę w kategoriach wiary. Niezależnie, ja zawsze mówię, my nie mamy wyboru, gdzie się rodzimy. Czy się urodzimy w Europie, w Afryce, w Ameryce. Bardzo często nasza wiara podyktowana jest tym, gdzie się urodzimy, jak jesteśmy wychowani, jakie mamy tradycje. Głęboko wierzę, głęboko wierzę, yy, będąc osobą wierzącą, że to, że jesteśmy tutaj, to jest tylko taki przejściowy stan, że spotkamy się z tymi ukochanymi osobami w tym drugim życiu, ale to jest wiara, tego nie można dotknąć. Wiara polega na tym, że mamy plan, wierzymy w go, wierzymy w ten plan i robimy pewne działania, żeby tak się stało. I poprzez wartości religijne, niezależnie od religii, jaką wyznajemy, w tym kierunku idziemy. I myślę, że takie myślenie, rozwój duchowy sprawia, że łatwiej nam jest później zaakceptować, że tu na ziemi tracimy tą osobę, ale to jest chwilowe.
Ale to mówię, to jest tak tylko w ramach mojego myślenia krótko na ten temat. Słuchajcie, lęk przed utratą wolności. Nie będę tu mówił o lęku tym takim, który miał miejsce chociaż podczas wojen, tak? To, to, to w ogóle jakieś makabryczne sprawy były, tak? Natomiast my żyjemy w nowoczesnym świecie. W świecie, gdzie też się dzieją takie rzeczy, wojny, natomiast ja też patrzę troszkę z perspektywy naszego rozwoju. Dla mnie wolność to jest niezależność, independence. Niezależność nie tylko finansowa, ale niezależność zawodowa, niezależność myślenia, niezależność rozwijania się w pasji. Yy, więc taka niezależność sprawia, że rozwijamy się w swoim tempie, nie, też nie, nie, to właśnie lęk przed krytyką, nie porównujemy się do innych, patrzymy się tylko na siebie i idziemy człap, człap, step by step w swoim tempie. Niezależnie. Ja mam hopla na punkcie niezależności. Wprowadziłem już dwie niezależności w moim, w moim życiu. Pierwsza to jest niezależność finansowa, bardzo mi dobrze w tym idzie. Druga to jest niezależność zawodowa. Praktycznie wszystkie, większość obszarów swojego życia pod względem zawodowym mają charakterystykę niezależności. Ale oczywiście to jest jakiś proces, który trwa, nie wszystko jeszcze się udało dopiąć. To jest krok po kroku yy, taki proces, który można, można poprzez, znowu powtórzę, zaplanowanie, uwierzenie w to i podjęcie pewnych działań zrealizować. No i jeszcze jest lęk przed starością. Mm, ostatnio uświadomiłem sobie, kiedy jeden z moich podopiecznych wspomniał książkę e, cztery tysiące e, tygodni, jak dobrze pamiętam. Chodzi o to, że statystycznie tyle żyjemy. Kurczę, że do czterdziestki dobijam, mam trzydzieści osiem lat, czyli jeszcze dwa do czterdziestki. Pewnie tak statystycznie jestem w połowie drogi, ale słuchajcie, im jesteśmy starsi, tym jesteśmy mądrzejsi, tym mamy więcej pomysłów, tym mamy więcej wiedzy, tym możemy więcej zrozumieć. Starość jest piękna. Naprawdę, starość jest piękna. Jak zadbamy o te lęki, nie będziemy myśleć o tych lękach w kategoriach lęków, tylko odpowiednio je przełożymy, czyli na przykład zamiast myśleć o chorobie, będziemy dbali o swoje zdrowie. Zamiast bać się krytyki, będziemy realizować się swojej pasji. Albo zamiast myśleć, o kurczę, stary się robię, stara się robię, pomyślimy, ja dzięki temu mam więcej wiedzy i tak dalej. Myślę, że to naprawdę pomoże, pomoże nam w życiu. No i Napoleon mówi, że większość ludzi kroczy przez życie z umysłami skupionymi na tych lękach. Bardzo smutne. Przemyślcie te lęki i krok po kroku odpalcie rakietę tak, żeby te lęki Wam nie przeszkadzały. Zamieńcie te lęki na takie kroczki step by step do przodu w swoim rozwoju. Słuchajcie, i to było w kategorii Game Changers. Teraz jedno słówko na temat It Will Make You Think, czyli taka druga kategoria, jak analizuję książki. Pamiętajcie, ja analizuję z perspektywy Game Changers, to są takie najważniejsze dla mnie. Później jest It Will Make You Think, a na końcu będzie pozostałe cytaty i frag- fragmenty. O tym już nie będę mówił, ale powiem tylko jeszcze o wrogach precyzyjnego myślenia. Napoleon Hill wyszczególnia siedem, dziesięć wrogów precyzyjnego myślenia. Posłuchajcie, ja powiem tylko o jednym, ale je przeczytam. jeden. Nienawiść. dwa. Złość. trzy. Zazdrość. cztery. Strach. pięć. Zemsta. sześć. Chciwość. siedem. Próżność. osiem. Egoizm. dziewięć. Pragnienie zdobycia czegoś w zamian za nic. And ten. Prokrastynacja, czyli innymi słowy odkładanie na później. Słuchajcie, dziewiątka. Pragnienie zdobycia czegoś w zamian za nic. To jest niesamowite, że w jednym z fragmentów tej książki Napoleon Hill mówi, że... Ja się z tym zgadzam oczywiście, ale Napoleon Hill o tym mówi, że e, Wiele osób na przykład nie szanuje czegoś, bo ma to za darmo. I Napoleon daje przykład Kościoła, że według niego Kościół powinien być płatny, że wszyscy wierni powinni płacić za chodzenie do kościoła, ale oficjalnie, nie że tam co łaska, bo wtedy bardziej by to szanowali. I słuchajcie, dziewiąty punkt tych, tego precyzyjnego myślenia jest pragnieniem zdobycia czegoś w zamian za nic. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego. Wszystko, co jest wartościowe, wszystko, co jest jakościowe, quality lacks coincidence, kosztuje. Jeżeli ktoś rozwija jakiś swój biznes, pasję, naprawdę włożył w to dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat i ktoś przychodzi i chce to za darmo, no tak to nie działa. Mi przychodzi fajny przykład i też Napoleon Hill o tym mówił, z hazardem. Zobaczcie, ile osób pragnie czegoś w zamian za nic. Oczywiście ktoś mi powie, no nie, to nie jest za nic, ja mam wiedzę, dlatego obstawiam mecze, tak? Ale słuchajcie, to nie jest, to nie jest, yy, nie, grając na przykład w bukmacherkę, bawiąc się w bukmacherkę, to jest tak, jakbyście rzucali swój los, pff, puf, albo się uda, albo się nie uda. Ja zupełnie nie kupuję takiego myślenia, dlatego też ja w ogóle nie bram, nie biorę udziału w jakichś tam lotto, loteriach, hazardach, yy, nie kupuję mówienia, że żeby grać, żeby wygrać trzeba grać, bo to są takie zachęty i tak dalej. Jestem zwolennikiem rozwoju krok po kroku, step by step, budowania swojej pasji, budowania swojej niezależności i czasem za tą wiedzę po prostu trzeba zapłacić. You've got to pay if you want to improve, if you want to make progress, if you want to elevate your game. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Niestety wiele osób, nie będę zagłębiał się w politykę, bo to nie jest w ogóle temat moich wystąpień, że są osoby, które praktycznie za darmo chcą żyć, nie chcą robić, wolą nie pracować i tak dalej. To, to, to w ogóle to są tematy, które tutaj nie chcę poruszać. Wiecie, o czym mówię, no zapewne. Natomiast słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak zdobycie czegoś za darmo. Wszystko, co jest wartościowe, ma swoją cenę. O tym mówi Napoleon Hill. O tym mówi Napoleon Hill. I słuchajcie, yy, ostatnia rzecz, to przeczytam tylko, bo to jest nieprawdopodobne yy, zdanko. Posłuchajcie, zamykając ten temat, yy, co napisał Napoleon Hill. Dawno temu był pewien mężczyzna, niezwykle łagodna dusza, który przybył na ten świat, pragnąc zobaczyć, czy uda mu się złagodzić ludzkość i sprawić, by ludzie zaczęli ze sobą żyć w bardziej pokojowy sposób. Mężczyzna ten nie poradził sobie za dobrze w obliczu plotkarzy i głosicieli skandali. Ludzie ci go nie akceptowali, plotkarze i głosiciele skandali. W końcu go zabili. Lecz przekaz Jezusa przetrwał i zmienił świat w niepojęty sposób. Amen. Amen. Moi drodzy, gorąco Was zachęcam do przeczytania tej książki. Zachęcam Was do rzucenia okiem na te cytaty pod spodem w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, bo to ląduje pewnie u mnie na, na YouTubie w niedzielę wieczorkiem albo w poniedziałek rano. Rozwijamy się niczym bestie. Sprawdźcie, aby ten kolejny tydzień był tygodniem bez lęków, żeby to był tydzień rozwojowy i żeby każdy dzień był kolejnym krokiem step by step. A ja jeszcze raz pozdrawiam moją kochaną mamę. Sharks never stop swimming. See you guys. Bye bye.